Czy niewidomi mogą jeździć na nartach? Sami zobaczcie!
Sławku, to jadę z tobą. Wait for me! <laughs>
Chyba bo zrobić jakiś podjazd na pewno.
Czekaj, spróbuję cię... Możesz komentować.
Uwaga, tandemowy zjazd, próbujemy trzymać fason.
A to jeszcze nie jest z góry, to trochę pod górę. Może jak będzie z góry. <laughs>
Z góry to możemy się wy... Nie będziemy mieć hamulców.
Jak tam pierwsza twoja górka z hamowaniem? Jakie wrażenia?
Eee, robiłem to teoretycznie.
<laughs> Ja rozumiem, że jesteś zawiedziony i chcesz powtórzyć samodzielnie.
Nie? A z toru to w ogóle się nie da wyjść. Na torze nie ma takiej opcji, żeby hamować. Ja nie wiem w ogóle narty wyjąć z tora jednej.
Wiesz co, wtedy... Można, tylko trzeba wtedy wyjąć nartę z toru, tak, ale to już jest wyższa szkoła jazdy.
Ale... To nie...
<laughs> Bo wczoraj jak Paulina próbowała cię ominąć, to właśnie to zrobiła. I cał...
Jakoś.
Jakoś. <laughs> I całkiem nieźle jej poszło, ci powiem. O, i teraz chyba złapaliśmy, jak Sławek upada.
Oj.
A jak tyś to zrobił? <laughs>
Nie wiem, po prostu. I oczywiście standardowo czapka mi uciekła.
Czekaj, zaraz ci pomogę, tylko przestanę nagrywać.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to zapraszamy na kolejne odcinki, które pojawią się już wkrótce. Fundacja Transgresja i Stowarzyszenie w Labiryncie zapraszam.